Słuchaj mnie teraz uważnie, bo nie będę powtarzał. I jeśli myślisz, że to jest kolejny miły poradnik o tym, jak oszczędzić dwa złote na maśle, to od razu wyłącz ten materiał i wracaj do oglądania śmiesznych kotów, bo nie jesteś gotowy na prawdę, która wypali ci oczy. Wyobraź sobie sobotni poranek w Polsce. Ten moment, kiedy otwierasz oczy i zamiast myśleć o podboju świata, o budowaniu imperium, o swojej suwerenności mentalnej, twoja pierwsza myśl to: muszę jechać na zakupy, bo w lodówce jest tylko światło i słoik chrzanu z Wielkanocy dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wstajesz, ubierasz się w te swoje dresy, które krzyczą poddałem się życiu i wsiadasz do swojego rydwanu porażki, tego samochodu, który kupiłeś na kredyt, żeby zaimponować sąsiadowi, którego nienawidzisz. Jedziesz do świątyni konsumpcji.
Do tego żółto-czerwonego lub niebiesko-żółtego molocha, gdzie miliony Polaków każdego tygodnia oddają swoją godność w zamian za promocję na karkówkę. Wchodzisz do środka i co widzisz? Widzisz armię zombie. Widzisz ludzi z pustym wzrokiem, popychających wózki, które skrzypią jak ich stawy od dźwigania ciężaru egzystencjalnej pustki. To są szczury. To jest właśnie wyścig szczurów w swojej najczystszej, najbardziej destylowanej formie. Nie w biurowcu na szczycie wieżowca, ale tutaj, między alejką z nabiałem a stoiskiem z tanim piwem. Czujesz ten zapach? To nie jest zapach świeżego chleba. To chemiczna mgła. To zapach odpiekanego mrożonego ciasta, który został zaprojektowany przez inżynierów behawioralnych w laboratorium, żebyś poczuł głód.
Żebyś poczuł nostalgię za domem, którego nigdy nie miałeś, żebyś wyłączył krytyczne myślenie i zaczął ładować do koszyka węglowodany, które cię otumanią. Jesteś w Matrixie, przyjacielu. A te dyskonty to są farmy baterii, tylko że zamiast prądu wysysają z ciebie pieniądze, zdrowie i czas. Zatrzymaj się na chwilę i popatrz na tę kobietę, która walczy o ostatnie opakowanie papieru toaletowego w promocji. Popatrz na tego faceta, który z kalkulatorem w ręku analizuje, czy bardziej opłaca mu się kupić dwanaście piw, żeby dostać dwa gratis, czy może jednak wziąć czteropak. To jest finansowe bydło rzeźne. Oni myślą, że polują na okazję, myślą, że są sprytni, że oszukali system. A prawda jest taka, że to system ich mieli, przeżuwa i wypluwa, a oni jeszcze dziękują za możliwość bycia zmielonym.
To, co się dzieje w twojej głowie, kiedy widzisz te jaskrawe, żółte, czerwone, pomarańczowe etykiety z napisem promocja? To jest czysta manipulacja neurobiologiczna. Twoim mózgiem steruje dopamina, ta tania dopamina, ten sam neuroprzekaźnik, który uzależnia hazardzistów i narkomanów. Kiedy widzisz przekreśloną cenę, twój prymitywny mózg gada, widzi okazję, musi brać zapasy na zimę. Ale nie ma żadnej zimy. Jest tylko twoja chciwość i twój strach przed brakiem, który został ci wprogramowany przez lata edukacji dla niewolników. Mówimy tu o czymś, co nazywam matematyką podwórkową, albo jeszcze gorzej, logiką biedaka mentalnego. System doskonale wie, że nie potrafisz liczyć. Większość ludzi nie potrafi policzyć procentów w pamięci.
A co dopiero zrozumieć skomplikowane mechanizmy inżynierii cenowej. Weźmy na warsztat klasyk gatunku – wielosztuki. Kup trzy, zapłać za dwa. Albo kup dwanaście, a trzynaste dostaniesz za grosz. Co robi przeciętny szczur? Szczur widzi słowo gratis i dostaje ślinotoku jak pies Pawłowa. Nie zastanawia się, czy potrzebuje dwunastu kostek masła. Nie myśli o tym, że to masło zjełczeje, zanim on je zużyje, albo że zeżre je wszystko w tydzień i zatka sobie tętnicę, co za dziesięć lat będzie go kosztować fortunę w lekach na serce. Nie. On widzi, że jednostkowa cena spadła o trzydzieści groszy. I tu wchodzi brutalna prawda. Jeśli kupujesz coś, czego nie miałeś w planach kupić, tylko dlatego, że jest na promocji, to nie oszczędziłeś trzydziestu procent. Wydałeś sto procent więcej, niż powinieneś.
To jest matematyka, której nie uczą w szkole, bo szkoła produkuje pracowników, a nie myślących ludzi. Pomyśl o tym, jak zaprojektowany jest ten sklep. To nie jest przypadek, że musisz przejść przez cały labirynt, żeby dojść do kasy. Że pieczywo i podstawowe produkty są na samym końcu, żebyś musiał minąć aleję z chipsami, kolą, słodyczami i tym całym gównem, które niszczy twoje ciało i umysł. To jest architektura wyzysku. Każdy metr kwadratowy tego sklepu jest przeliczony na zysk z metra, a ty jesteś tylko nośnikiem portfela, który ma ten zysk zrealizować. A teraz najgorsze.
Biedny premium. Widzę was. Widzę cię, jak stoisz w kolejce z tym wózkiem wypełnionym po brzegi produktami z linii premium, z tymi czarnymi opakowaniami ze złotymi literami. Szynka dojrzewająca, sery pleśniowe.
Jakieś krewetki mrożone w glazurze, z lodu, która stanowi połowę wagi produktu. Czujesz się lepiej, prawda? Czujesz się, jakbyś awansował społecznie. Nie kupujesz najtańszej mielonki, kupujesz selekcję mistrza. Gówno prawda. To jest złota kajdana, to jest iluzja luksusu dla mas. Jesz te same odpady produkcyjne, tylko ładniej zapakowane i z lepszym marketingiem. Wydajesz dwadzieścia procent więcej za opakowanie, które wyrzucisz do śmieci pięć minut po powrocie do domu. To jest właśnie definicja pobrego premium. Masz najnowszego iPhone'a w kieszeni dziurawych spodni, jesz ekskluzywne ravioli z dyskontu, a na koncie masz debet, którego nie spłacisz do końca roku. Porozmawiajmy o czasie. Ile czasu marnujesz na te pielgrzymki? Dwie godziny w sobotę? Plus dojazd? Plus stanie w korkach?
Plus pakowanie tego do lodówki? Policzmy to. Załóżmy, że twoja godzina jest warta chociaż te marne pięćdziesiąt złotych. Chociaż dla większości z was to i tak optymistyczne założenie. Trzy godziny tygodniowo to sto pięćdziesiąt złotych. W skali miesiąca to sześćset złotych. W skali roku to ponad siedem tysięcy złotych. siedem tysięcy złotych twojego życia wyrzucone do śmietnika, żeby zaoszczędzić pięćdziesiąt groszy na mleku. Czy ty w ogóle rozumiesz, co to jest koszt alternatywny? W tym czasie mógłbyś się uczyć, mógłbyś budować biznes, mógłbyś spędzić czas z rodziną, której rzekomo to wszystko robisz, a której nienawidzisz, bo jesteś wiecznie zmęczony i sfrustrowany. Ale nie, ty wolisz stać w kolejce do kasy samoobsługowej, która i tak się zatnie i będziesz musiał czekać na asystenta.
Czując, jak życie ucieka ci przez palce. Kasa samoobsługowa to dopiero genialny wynalazek systemu. Zrobili z ciebie kasjera i nawet ci za to nie płacą. Pracujesz dla nich za darmo, skanując swoje własne towary, a oni oszczędzają na etatach. A ty się cieszysz, bo myślisz, że będzie szybciej. Nie będzie. Spójrzmy na inflację i shrinkflację. Kolejne słowo, którego pewnie nie znasz, a które dyktuje twoje życie. Zauważyłeś, że twoja ulubiona czekolada jest coraz mniejsza? Że butelka oleju ma już nie litr, a dziewięćset mililitrów?
Że papier toaletowy jest luźniej nawinięty? To jest kradzież w biały dzień. Producent pluje ci w twarz, a ty mówisz, że deszcz pada. Płacisz tyle samo albo więcej za mniej. Jesteś dymany na każdym kroku.
A twoją jedyną reakcją jest narzekanie przy rodzinnym obiedzie, zamiast zmiany strategii. A te gazetki promocyjne to jest Biblia niewolnika. Ludzie planują swoje życie wokół tego, co akurat rzucili na promocję w czwartek. O, Halena, zobacz, łopatka wieprzowa po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, musimy jechać. I jedziesz. Spalasz paliwo, tracisz czas, kupujesz tę łopatkę, która jest napompowana wodą i chemią tak bardzo, że na patelni skurczy się o połowę. Więc realnie płacisz za nią dwadzieścia pięć złotych za kilogram mięsa, a reszta to woda, za którą zapłaciłeś jak za wieprzowinę. Gratuluję, geniuszu ekonomii, właśnie kupiłeś najdroższą wodę w swoim życiu. To jest toksyczna dźwignia twojej głupoty. Im bardziej próbujesz oszczędzić w ten sposób, tym bardziej jesteś biedny.
Bieda to nie jest stan konta. Bieda to stan umysłu. Bieda to myślenie, że twoim największym sukcesem w tym tygodniu było wyrwanie torebki cukru dwa złote taniej niż sąsiad. Podczas gdy elita, ci, którzy zarządzają tym folwarkiem, nawet nie wiedzą, ile kosztuje chleb. Oni kupują czas, oni kupują zdrowie, oni kupują jakość, a ty kupujesz iluzję. I nie myśl, że jestem okrutny. Bieda to nie jest stan konta. Bieda to stan umysłu. Bieda to myślenie, że twoim największym sukcesem w tym tygodniu było wyrwanie torebki cukru dwa złote taniej niż sąsiad. Podczas gdy elita, ci, którzy zarządzają tym folwarkiem, nawet nie wiedzą, ile kosztuje chleb. Oni kupują czas, oni kupują zdrowie, oni kupują jakość, a ty kupujesz iluzję. I nie myśl, że jestem okrutny. Jestem jedyną osobą, która mówi ci prawdę w twarz. Twoja matka ci tego nie powie, bo sama lata z gazetką w ręku. Twój szef ci tego nie powie, bo potrzebuje cię głodnego i zadłużonego, żebyś przychodził do tej nędznej pracy. Telewizja ci tego nie powie, bo żyje z reklam tych właśnie sklepów. Jesteś ofiarą wojny psychologicznej. Kolory, muzyka, układ półek, temperatura w sklepie.
Wszystko jest bronią wycelowaną w twoją portmonetkę i twoją wolną wolę. Kiedy wchodzisz do dyskontu, twoja inteligencja spada o dwadzieścia punktów. Stajesz się dzieckiem we mgle. Bierzesz rzeczy, których nie potrzebujesz, za pieniądze, których nie masz, żeby zaimponować ludziom, których nie lubisz.
Spójrz na te aplikacje lojalnościowe. Zainstaluj naszą apkę, zbieraj punkty. Myślisz, że oni dają ci coś za darmo? Dane to nowa ropa. Sprzedajesz swoją prywatność, swoje nawyki zakupowe, wiedzę o tym, co jesz, ile pijesz, kiedy masz okres, kiedy masz doła. Za co? Za wirtualną naklejkę na pluszaka? Za rabat dwa złote przy zakupach za dwieście złotych? To jest upokorzenie. Oddajesz swoją suwerenność mentalną za garść szklanych paciorków, jak tubylec kolonizatorom.
Oni wiedzą o tobie więcej niż ty sam o sobie wiesz. Algorytmy wiedzą, że w piątki wieczorem kupujesz alkohol i chipsy, więc w czwartek wyślą ci powiadomienie, żebyś już zaczął o tym myśleć. Programują cię. Jesteś zdalnie sterowanym dronem, który lata między domem a sklepem, zasilając system swoją krwawicą. Oni wiedzą o tobie więcej niż ty sam o sobie wiesz. Algorytmy wiedzą, że w piątki wieczorem kupujesz alkohol i chipsy, więc w czwartek wyślą ci powiadomienie, żebyś już zaczął o tym myśleć. Programują cię. Jesteś zdalnie sterowanym dronem, który lata między domem a sklepem, zasilając system swoją krwawicą. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, jak bardzo jesteście dumni z tych swoich łowów. Ale upolowałem okazję, mówisz do kumpla. Nie upolowałeś niczego. To ty zostałeś upolowany. Jesteś zwierzyną, jesteś gadolowiem w wielkim rezerwacie konsumpcjonizmu. Czym jest to jedzenie, które tam kupujesz? Czy kiedykolwiek przeczytałeś skład tych tanich parówek, które kupujesz kilogramami? To jest zmielony odpad. To, co tam jest, nie powinno trafiać do organizmu ssaka.
A ty karmisz tym swoje dzieci. Programujesz je na bycie takimi samymi szczurami jak ty, otyłymi, zmęczonymi, z mgłą mózgową, niezdolnymi do buntu, niezdolnymi do wielkich rzeczy. Bo jak masz myśleć o wolności finansowej, kiedy twój organizm walczy o przetrwanie po strawieniu koktajlu z konserwantów, barwników i syropu glukozowo-fruktozowego? Jesteś tym, co jesz, a ty karmisz tym swoje dzieci. Programujesz je na bycie takimi samymi szczurami jak ty, otyłymi, zmęczonymi, z mgłą mózgową, niezdolnymi do buntu, niezdolnymi do wielkich rzeczy. Bo jak masz myśleć o wolności finansowej, kiedy twój organizm walczy o przetrwanie po strawieniu koktajlu z konserwantów, barwników i syropu glukozowo-fruktozowego?
Jesteś tym, co jesz, a jeśli jesz śmieci z promocji, jesteś śmieciem. To brutalne? Tak. Ale czy to nieprawda? Spójrz w lustro. Czy wyglądasz jak milion dolarów? Czy masz energię, by przenosić góry? Czy budzisz się rano gotowy do walki? Czy może budzisz się zmęczony, opuchnięty, zły na cały świat? To jest cena twojej oszczędności. Oszczędzasz na jedzeniu, żeby wydać na leczenie. Oszczędzasz na jakości, żeby zapłacić jakością swojego życia.
Musisz zrozumieć jedną rzecz. System nie chce, żebyś był zdrowy. Zdrowy człowiek to zły klient dla farmacji. System nie chce, żebyś był bogaty. Bogaty człowiek to zły. Musisz zrozumieć jedną rzecz. System nie chce, żebyś był zdrowy. Zdrowy człowiek to zły klient dla farmacji. System nie chce, żebyś był bogaty. Bogaty człowiek to zły pracownik. System nie chce, żebyś był mądry. Mądry człowiek zadaje trudne pytania. System chce, żebyś był biednym premium, żebyś miał ładny telewizor na ścianie, pełną lodówkę gównianego jedzenia i kredyt hipoteczny na trzydzieści lat, który trzyma cię za gardło mocniej niż jakakolwiek obroża. Więc co masz zrobić? Czy mam ci dać magiczną różdżkę? Nie ma magii. Jest tylko brutalna dyscyplina. Wyjście z tego labiryntu zaczyna się w głowie. Po pierwsze, przestań chodzić na zakupy jako formę rozrywki. Zakupy to logistyka, to uzupełnianie paliwa. Wchodzisz, bierzesz, co jest na liście, wychodzisz. Żadnego oglądania.
Żadnego „a może to się przyda”. Lista to prawo. Jeśli czegoś nie ma na liście, to nie istnieje. Po drugie, naucz się prawdziwej matematyki. Cena za kilogram, cena za litr i jakość. Lepiej kupić mniej, ale czegoś, co cię odżywi, niż zapchać się tanim zapychaczem. Przestań kupować przetworzone gówno. Gotuj sam. Nie mam czasu. Bzdura. Masz czas na scrollowanie Instagrama, masz czas na oglądanie seriali, masz czas na stanie w kolejkach. Gotowanie prostego, zdrowego jedzenia zajmuje mniej czasu, niż myślisz, jeśli nie jesteś kulinarnym inwalidą. Po trzecie, zignoruj promocje całkowicie. Traktuj je jak kłamstwo. Jeśli produkt jest na promocji, zadaj sobie pytanie dlaczego. Czy termin ważności się kończy? Czy producent zmienił skład na gorszy? Czy po prostu chcą cię wciągnąć do sklepu?
Żebyś kupił też dziesięć innych rzeczy z marżą trzysta procent?
Kupuj to, czego potrzebujesz, wtedy, kiedy tego potrzebujesz, a nie wtedy, kiedy pan z marketingu pozwoli ci to kupić taniej. Odzyskaj kontrolę nad swoim dopaminowym układem nagrody. Niech satysfakcja płynie z tego, że twoje konto rośnie, że twoja wiedza rośnie, że twoje ciało jest silne, a nie z tego, że kupiłeś zgrzewkę coli w cenie wody. To jest satysfakcja dla przegrywów. Wyjście z Matrixa boli. Boli, bo musisz przyznać przed samym sobą, że byłeś głupi, że dałeś się zrobić w konia, że te wszystkie lata, kiedy myślałeś, że jesteś zaradny, tak naprawdę byłeś idealnym trybikiem w maszynie konsumpcji. Ale ten ból jest potrzebny. To jest ból narodzin nowej świadomości. Chcę, żebyś teraz poszedł do swojej kuchni.
Otwórz lodówkę, otwórz szafki i wyrzuć wszystko, co kupiłeś tylko dlatego, że było na promocji, a co cię truje. Wyrzuć te słodycze, te chipsy, te gotowe dania. Poczuj ten ból marnowanych pieniędzy. Niech cię to zaboli fizycznie. Obiecaj sobie, że nigdy więcej nie będziesz śmietnikiem dla korporacyjnych zysków. To jest twoja rewolucja. Nie na ulicach, nie z transparentami. Twoja rewolucja zaczyna się przy półce sklepowej. Kiedy masz odwagę powiedzieć nie. Kiedy masz odwagę wyjść ze sklepu z pustym koszykiem, bo nic nie spełniało twoich standardów. Kiedy przestajesz być szczurem, a stajesz się suwerennym człowiekiem. Jeśli dotarłeś do tego momentu i czujesz, jak w środku gotuje się w tobie krew, to dobrze. To znaczy, że jeszcze żyjesz, że system jeszcze cię całkowicie nie zabił.
Wykorzystaj tę złość, zbuduj na niej swoją wolność. A teraz, żeby udowodnić, że zrozumiałeś, że nie jesteś już bezmyślnym konsumentem treści, który tylko kiwa głową i przewija dalej, zostaw komentarz, ale nie byle jaki. Napisz: nie jestem towarem. Niech algorytm zobaczy, niech inni zobaczą. Niech to będzie twoja deklaracja niepodległości. Nie jestem towarem. Zabij w sobie tego małego chciwego szczula, który łasi się na darmowe próbki kabanosów. Stań się kimś więcej. Stań się prezesem własnego życia. Koniec transmisji. Teraz rusz pyłek i zrób coś z tym.